Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, z tej strony Elzard i dzisiaj sobie potwieramy na C S G O Skinsie skrzynki. Zrobimy sobie od pięciu dyszek do kosy, są też nowe skrzynki, więc potwieramy sobie je. Co jak to co odcinek u mnie możecie wygrywać skiny, jest nowy evencik, e, do wygrania są dwie A W P-ki, dodatkowo jeszcze z moim kodem co doładowanie na stronkę za minimum tutaj dziesięć zików, bijcie do dziesięciu już konkursów, w tym dwóch na kosę, więc zapraszam e, próbować swoich sił, e, strzelcie pod filmem subika i lajka, żeby wygrywać skinki. E, no i co, i dodatkowo macie tutaj daily case'a, możecie sobie codziennie za darmo kręcić skrzynką i dziesięć procent bonusu z moim kodem, czyli z kodem ELzard. Bardzo bym wdzięczny, jeżeli kodu byście używali, mnóstwo odpłatności i dwa ziko i dziesięć groszy na start na stronie. A my co widzowie, lecimy, lecimy z dzisiejszym wyzwaniem od pięciu dyszek do kostki. No, postaramy się z nowych skrzynek dzisiaj potwierać. E, I zapraszam was też na inne oczywiście filmy. E, o, Lurker. Lurker tutaj, ok, czyli tu są jakby role. E, role C S-owe, entry. Dobra, dajmy sobie... Oj, nie starczy, no tak, to czekajcie, tak, lur... Zróbmy może tak, tak, pięćdziesiąt sześć wyjść, dobra. Z przymrużeniem oka zróbmy coś takiego, żeby każda ta skrzynka była e, i dwa dać entry po prostu. Zróbmy coś takiego na cztery osoby i dzisiaj oczywiście e, próbujemy zdobyć Kosichi z tego, więc kolejny evencik jest na C S G O Skinsie, spoko e, opcja. A my przechodzimy do otwierania tych skrzynek, mam nadzieję, że będą nam oddawać. Dajmy sobie bota Isamu, dajmy sobie tutaj bota Michaela i niech będzie bot Alex. Dobra, spróbujmy naszego farta z takimi oponentami. Zobaczymy, czy nam coś tutaj e, konkretnego dzisiaj e, siądzie, tak? Póki co ok, start taki o, taki o start. Teraz Lurker. Zobaczmy, ok, tego Galila dał, on jest naprawdę ładny, mi się on podoba. Dobra, i póki co wychodzimy na prowadzenie, wychodzimy na prowadzenie i jeszcze Famasik. Ok, podbijamy prowadzenie, żeby tylko nie stracić przewagi i będzie dobrze, żeby tylko nie stracić przewagi, chyba to mamy. Chyba to mamy, tak jest, mamy to i mamy aż sto pięćdziesiąt sześć złotych, proszę Państwa, to pierwsza bitwa już taka potężna i już możemy lecieć po kostkę, więc zobaczymy, czy się uda. Bo weźmy teraz te droższe skrzynki. sto pięćdziesiąt sześć, dajmy sobie Champions Trophy może. I tam jeszcze jakaś była, i Igla. I zostaje nam jeszcze niecałe dziesięć złotych. To możemy dać te dwie najtańsze. O, pyk, coś takiego. O. I taką bitwę na trzy osoby i lecimy po kostkę. Wydaje mi się, że teraz lecimy po kostkę. Jak nam teraz siądzie, to, to pierwsza kosa siedzi i lecimy dzisiaj po dwie. Dajmy znowu bota i samo, żeby go znów spróbować ośmieszyć i let's go z tym. Let's go z tym wyzwaniem. Zobaczmy, czy nam coś tutaj wejdzie. Dobra, pierwsza skrzynka, okej, nie dla nas, nie dla nas, ale spokojnie, spokojnie, to jest dopiero pierwsza skrzynka, jeszcze jest druga i jest ten igiel, jest ten igiel, kurwa, ten famas drogi też, niedobrze, ale dobra, igl, no, zobaczmy. Oj, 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 ciężko, ciężko jest tą bitwę, ważne, żeby teraz nie było samo, ale ciężko jest tą bitwę, no chyba, żeby tu nam siadłyby Shadow Daggery, ale raczej niestety tego nie mamy, będziemy musieli próbować znów od nowa. No niestety, no niestety nie udało się, ale i sam chociaż nie wygrał. No zobaczcie, trzysta pięćdziesiąt ziko, ładna, ładna wygrana ogólnie z tego była. Ale dobra, wracamy do początku i spróbujemy znów od pięciu dych. E, więc znów tutaj, może weźmy sobie pięć razy lurker na przykład. Albo o cztery razy lurker i dwa razy supporta. O, pyk, cztery osoby, coś takiego, spróbujmy. Dobra, może, może to jest meta, może to jest meta, może taka, taka bitwa Da nam tutaj dużą e, wygraną. Dajmy sobie bota i samą, już ktoś do nas dobił. O, dwie osoby dobiły, więc let's go. Lećmy z tym. Lurki. Dobra, zobaczmy. Okej, znów ten Galilek, to jest dobry drop, to jest bardzo dobry dropik, więc to jest też dobre rozpoczęcie. Oby tylko skończyć też dobrze. Zaraz zobaczymy. P dziewięćdziesiąt teraz też wydaje się całkiem spoko dropem. No okej, lecimy dobrze, lecimy dobrze, naprawdę lecimy dobrze. Tylko tu każda skrzynka, wiecie, może odwrócić losy, że tak powiem, więc żebyśmy do końca tak lecieli dobrze. E, okej, może być. Nikomu nic mocnego nie dropło. Chociaż ten mag ultrafiolet, okej, on trochę kosztował. A i naklejeczka. No i ostatnia skrzynka, zobaczmy. Chyba, chyba siedzi, chyba siedzi to. Tak, mamy to, widzowie. Ile z tego y, mamy? Zobaczmy. sto pięćdziesiąt ziko. Do, naprawdę dobre rozpoczęcie z pięciu dych, sto pięćdziesiąt. Ponad trzy, trzykrotność po prostu, jaka ponad trzykrotność. Dobra, e, znów spróbujmy podobnym wykresem, co wtedy robiliśmy. Czyli dałbym znowu sobie po prostu, bo droższe są jeszcze nie, ale nas nie będzie stać. No nie będzie nas. Bo ta droższa kosztuje snajper dwieście dziesięć. Dobra, to dajmy igla. To. To. Nie, tak nam nie starczy. To zróbmy tak. I jeszcze lurka do tego dorzućmy. I dorzućmy tam jeszcze najtańszą. A nie, nie starczy, no tak. Dobra, to zróbmy po prostu tak. Dobra. Trzy osoby, cztery skrzynki, cztery mocne skrzynki, co by tutaj nie mówić. Każda może tutaj nam naprawdę fajnie oddać. Lecimy, lecimy z tym, widzu. Bot i Samu dzisiaj po raz kolejny pojedynek i próbujemy tą kosę dzisiaj wymarzoną zdobyć. Czy się uda? Zaraz zobaczymy. Dobra, pierwsza skrzynka. Okej, chyba, oj, to chyba drogie jest. Oj, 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 ale dobra, nie jest źle, u nas też drogo. Nie jest źle, tu jeszcze można wrócić. Dawaj, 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 dawaj. Oj. Bot i Samu chyba chciał się zemścić, ale szansa, jest szansa. Dobrze, dobrze. Ile, ile? Battle Skirt, nie. Ostatnia skrzynka, no. Nie, ale się bot i Samu zemścił w ostatniej bitwie i to na kosę jeszcze. No trudno, widzowie. Dzisiaj się nie udało, zostawcie opinię, łapeczkę i subika pod filmem. Jest evencik, więc spoko opcja i trzymajcie się. Cześć, cześć.